Cześć siemanko, witam was standardowo ekipa Ponikteam Garage, a w dzisiejszym odcinku robimy tak zwany zimny dolot. Ja akurat robię go w V osiem, która jest tutaj u mnie obok, ale patent, który wam pokażę, a wręcz sposób bardziej, możecie wykorzystać w każdym samochodzie, e, czy w benzynie, czy to w dieslu, w każdym modelu, także oglądajcie. Ok, a więc y, zimny dolot to jest po prostu tak, tak zwana taka zrobiona puszka e, na to, aby odgrodzić stożek od silnika, żeby po prostu nadmiernie się nagrzewał, bo czym niższa temperatura w dolocie, tym jakby więcej mocy, lepsze osiągi. E, ja tutaj nas, y, postaram się zrobić tutaj taką, tak pół, taką mm, odgrodzenie po prostu tu i tak, takie dwa jakby dwie ścianki. E, tutaj już sobie zaznaczyłem e, białym markerem jakby jak ma iść tu ścianka, tutaj na dole też, że tego nie zobaczycie. E, no i co, biorę się za wymontowanie dolotu, e, bo to potrzebuję tutaj najpierw mieć miejsce i wszystko, i wytłumaczę wam, jaki mam tutaj plan na to, jak to zrobić. Dolot mam już zdjęty, tak jak widzicie. E, tutaj mam fajną przy lampie, e, czekajcie, wam teraz pokażę lepiej. Tu mam po prostu takie miejsce na jakby wlot świeżego powietrza, to jest nadkole. Mm, tutaj jakby przy dole i tutaj całe powietrze sobie może wchodzić. E, tak więc zapewne tutaj zostawię tą dziurę. E, nie chcę zabudować go do końca, tak jak mówiłem, zrobię tutaj dwie ściany, tu jedną i tutaj drugą, e, bo tak stożek gdzieś tutaj wychodzi, e, więc będą dwie ściany i teraz no jakby trzeba jakoś to wymierzyć, więc mam tutaj kartonik, z którego będę sobie po prostu wycinał. Wytnę sobie, nie wiem, może akurat taką część, zobaczyć, czy to starczy, e, i będę docinał tak na kształt nadkola. E, później zrobię jakby tutaj tą drugą ściankę. E, co jeszcze ważne, będę musiał zrobić jakby podcięcie pod albo w środku, albo jakby tutaj w środku e, dziurę na jakby rurę od sto, znaczy nie na rurę, tylko na miejsce przepływki, albo po prostu zrobię takie całe jakby podcięcie. E, zobaczę jeszcze. Mm, więc tyle, no fajnie to u mnie idzie, no bo jakby nie patrząc mam już przerobione, mam silikony i rurę. Wy zapewne będziecie musieli wywalić seryjną puszkę, którą tam macie, e, i dać kawałek jakiejś rury, silikonu, e, silikonku e, i stożek, i stożek. Ja akurat mam tutaj dla ciekawskich Pipercrossa. E, trochę przesadziłem według mnie, bo jest mega olbrzymi ten stożek. Mm, no ale no, ta, taki już mam, trudno. E, będę z nim żył i kombinował po prostu. E, taki stożek to jest koszt, czekajcie, żeby was nie skłamać, koło dwóch stówek, ale to jest Pipercross, także to nie jest żaden no-name. E, mi się wydaje, że warto dać takie pieniądze za, za po prostu za lepszy stożek niż mieć jakieś gówno. Jest gąbkowy, e, spoko się trzyma. E, co, co ciekawe, nie świszczy, tak jak w innych autach, bo czasami jak się założy stożek, to po prostu tak świszczy, jest takie, jak zaciąga, to jest takie Ale to y, nie przy tym. Dobra, szkoda tej jakoś y, gadać, y, pora wziąć się do roboty i widzimy się, jak już dotnę tą część, tutaj na nadkole, czy ten fartuch, czy jak to zwał, i tutaj drugie, tą ściankę, może już to jakoś skleję. Yy, no a później w późniejszym czasie będę to wycinał, spawał i jakoś przymocowywał. A więc trochę zabawy już za mną, ale jak widzicie, tak to wygląda. Mm. No jestem całkiem spoko zadowolony. E, jedyne co tu zrobiłem sobie takie podcięcie, żeby zobaczyć, e, na ile, na jaką wysokość dokładnie ma ta przepływka sobie wyjście, mam podnieść czy nie. E, z tego co wychodzi, bo tutaj jeszcze na górze mam plan. Tutaj, czekajcie, sobie tak łapię, o. Tutaj na górę, tu, na te w ogóle ranty tej blachy, że tak nazwę, która tutaj będzie. E, mam plan dać uszczelkę, żeby jak najbardziej uszczelnić to z maską, e, żeby nie zaciągało sobie powietrza z zewnątrz. E, choć jeszcze zobaczę, jak to wyjdzie. Mm, no i czekajcie, może to... Sekundę, dajcie mi chwilę. E, I sobie tutaj może wam to rozbiorę, żeby wam to pokazać. Cyk. Cyk. E, no więc plan jest tutaj taki, że najprawdopodobniej to będzie musiało tutaj sobie tak zejść przy podłużnicy. E, ja tutaj zespawam, bo to oczywiście będzie z blachy. Co fajne, tutaj mam taki, je, wychodzi, e, tutaj było przymocowane najprawdopodobniej coś, albo jakiś nie regulator, no nie wiem, coś było tutaj przymocowane, bo jest szpilka, która wystaje. E, tak więc fajnie, bo to się tutaj zaczepia o ten, ten karton, czy tam w późniejszym, późniejszym jakby czasie blacha. E, co jest fajnego, żeby od razu sobie, żeby robić sobie formę z kartonu, e, od razu widzę, że tutaj przy pasie brakuje mi jeszcze trochę, e, dlatego zrobię ociutkę dłuższą, e, jakby tą, jak już będę z blachy wycinał, to zrobię to ociutkę dłuższe. Tak samo jak tutaj na dole jest tam tej dziura, po prostu tutaj sobie tak wymierzę, żeby tam blacha schodziła. E, no i w sumie tyle, no formę jako taką już mamy, chyba pora brać się za arkusz blachy, e, i wycinać to z blaszki, spawać. E, co też ktoś może mi zarzucić, dlaczego robię to z blachy, e, bo teoretycznie blacha nie jest izolatorem, bo blacha jak się nagrzeje, też oddaje ciepło, ale nie jest łatwopalna, dlatego to używam, dlatego używam blachy. O sorry, tej lampka mi miga, że się rozładowywuje. E, dlatego używam blachy i e, do tego blachę e, najprawdopodobniej obkleję taką złotą taśmą, e, która jest jakby no, te, termiczna, czyli po prostu odbija e, ciepło, ale też jeszcze zobaczę, jak to pospawam wszystko. E, także co, pora brać się do roboty, więcej roboty, mniej gadania.
Ok, tutaj już mamy dociętą drugą jakby e, ściankę. No i pora jest e, wyrzeźbić e, miejsce na przepływkę, jakby taką przelotkę, otwór. Mm, tutaj mam pilniczek, którym się właśnie bawię. Jest to dosyć pracochłonne. Na początek sobie tutaj wyciąłem dookoła e, kątówką, taki zrobiłem jakby kwadrat czy sześciokąt. No i teraz lecę pilnikiem. Ta ściana już została tutaj spasowana. Mm, no nie jest jakoś pięknie, ale jest i tak zadowalające jak dla mnie. Jak na pierwszy raz, kiedy robię od-, przegrodę. Jeszcze zastanawiam się, czy tutaj na dole nie będzie problem z y, jakby dotykaniem przegrody o y, pokrywę zaworów. Y, no bo wiadomo, silnik coś pracuje, ale to zobaczę, jak nie to dam to bardziej trochę pod skosem, że nie będzie tak prostopadle tutaj szło. E, no i tyle, ja się bawię z tym już, y, się bawię tutaj, wracam do zabawy. E, jak to skończę, no to pewnie będę wam pokazywał, jak to tutaj kminie dalej. E, będę to musiał pochytać sobie gdzieś spawem, no i pospawać. Taki jeszcze mm, przerywnik przed spawaniem, tak to zostało mniej więcej spasowane tutaj, tak to wygląda. E, i w sumie chyba tak zostanie. Ta tutaj blacha, która jest jakby bliżej e, tutaj, e, jest chyba troszeczkę za długa, ale to zobaczę, jak sobie pospawam. E, no i co, no co tu dużo gadać, trzeba brać się za spawanie i zobaczcie sobie już efekt, jak będzie pospawane. Tutaj jeszcze muszę wykminić mocowanie, bo e, tak jak tutaj widzicie, jest, e, tutaj były, nie wiem, czy to było mocowanie, aha, mocowanie zbiorniczka. No i tutaj po prostu przyspawam sobie blaszkę e, do tej ścianki i zrobię mocowanie, żeby było to całe wszystko sztywne, e, bo tak to na razie to jest tutaj, tak to leży. Że tak nazwę, tyle co to trzyma tutaj przepływka, która jest założona. E, no dobra, pora brać się do roboty. Tutaj wam jeszcze pokazuję zaraz przed montażem. E, nie wiem, czy powiedziałem wcześniej, ale jest to blacha zero osiem, więc dosyć trudno się to spawało. Ale wyszło całkiem, całkiem. Tutaj już jest na górze uszczeleczka. Jest to, może być to uszczelka drzwi, albo po prostu uniwersalna uszczelka, jak ktoś sobie chce ogarnąć coś takiego, żeby po prostu y, odgrodzić, żeby maska jeszcze jakby lepiej uszczelniła to wszystko, żeby stożek sobie tylko zaciągał powietrze stamtąd. Także, no co, ja to montuję i widzimy się już, jak wszystko będzie gotowe.
Dobra, a więc widzicie, jesteśmy już na zewnątrz. Stożek został skończony. Oto efekt finalny. Myślę, że wyszło całkiem spoko, bo podliczając materiały, yy, cena myślę, że nie przekroczyła około dwudziestu złotych, bo naprawdę blacha jest tania. Czas pracy myślę, że tak jak ktoś jest ogarnięty, to w trzech godzinach yy, się zmieści bez problemu. Yy, no i to tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek, że wam się przyda do czegoś. Yy, Dzięki wielkie za oglądanie, że trwaliście do końca. Zostawcie jakiegoś lajka, komentarz, jeżeli wam się spodobało i zapraszam was do innych odcinków. Strzała!